Kurwy odjebały krzywą akcję, zostawił matce. Zapłacą dużą cenę za wyrządzone krzywdy. Kara obok nie przejdzie, zemsty czas nadejdzie. Poczują to niebawem, jak masz głowę na karku. Trzymaj się dalej twarde, dalej twarde.
Nie wybaczę tym kurwom, nawet jak będę żył 100 lat. Policyjnych prowokacji i widoków za krat. Nienawiść do policji od najmłodszych lat. Udało ci się uciec, to ziomuś masz fart.
Kurwa, no maszyna jak nie wiem, nie?
Tata nie miał koła, chylę ci chłopakiem czoło.
Ten górski jak zrobił, to będzie zapierdalał jak nie wiem, nie? Po asfalcie.
A przez kryminalista zamordował go ręką.
Człowieku, kurwa.
Bo się nie chciał przyznać, to jest zemsta i sprawa osobista.
Ale patrz, te 26 koło i tam te 26 będzie pasować, nie?
Pamiętam, jak wjeżdżał na bramę, frajer nie sprzedał, kurwy jebane, magazyn Manczur, wjazd na cele, cele białko, nie mówię za wiele, zamknięty w czterech ścianach, historia taka sama, odebrali życie, bo nie Pojebało go.
No kurwa, zajebiście. 11 zł zapłaciłem. No, a u ten czy chciał 50 zł. 50 zł chciał. Tylko, co?
Pojebało go.
No.
Zakłamana, matka zapłakana, nadchodzi czas zemsty, obyś się doczekał rana. Łysa Ciechanów, w marszu zapowiedź zemsty, poznaj ten styl, tak jak moje pierwsze wersy. Kilka słów prawdy o grzechach systemu, mundurowych mordercach w mielęcińskim więzieniu. Chcą, by była cisza, umorzenie sprawy, ewidentna kpina, dowód, że system jest kulawy. Pozdrówki dla przyjaciół na hardkorową nutę, nadejdzie czas zemsty, kurwa
Ja pierdolę, ale tak, kurwa.
Skatowany chłopak ciemna o tym przypomina t-shirt. Oraz pierwsza część nagrywki, czas na drugą jebać ciszę. Pytam się, jaka przyczyna, napierdolić, zabić, sprawdź to. Pierdolone gady, stąd ich resocjalizacja w pudłach aż nad adwokatów. No kto tu zwyrodnialcem, skoro zabili chłopaka, nikt nie kiwnął nawet palcem. W nierównej walce przeciwna masa oskarżeń, a tym kurwom wolno wszystko, bo trzymają ludzi w klatce. Pozdrowienia do więzienia dla wszystkich sztywnych gitów przeciwnych administracji, jedźcie z kurwami bez kitu. Dziś po drugiej stronie muru słowa z wolności o tym, że ten świat od zawsze pełen niesprawiedliwości. Pozbawiono go wolności, był w stałej izolacji, nikt nie wspomniał na wokandzie, że nie wyjdzie już z tej klatki, bo nie przeżył on jatki. I dziś wszystkich nas to dręczy, że w więzieniu mielecińskim wykonano wyrok śmierci.
To nie czary mary, wymiar kary będzie srogi. Za to, co żeś zrobił, obyś za to nie spał w nocy. Że się nie spodziewał, że taki będzie odzew, że ludzie w całej Polsce poznają prawdę o tobie. Gdybyś poszedł do kościoła, stanąłbyś w płomieniach. Kurwo bez sumienia, przyszedł czas na rozliczenia. Nadchodzi czas zemsty, czyli waszej klęski. Bezkarni mordercy, gady więziennej bezpieki.
Niech wieść się niesie, po cieniach miasta krew, nadszedł kurwa czas zemsty, bo prawda wyszła na jaw. Wszyscy tu skurwysynie stoimy przy jednym młynie.
Młynie, kurwa.
Dobrze wiemy, kto był winien w Mielęcinie, szmato, prawda nie zginie, za to popłynie najdalej pług na szeroką skalę, jak wtedy w kryminale. Za kratki od brata, karta kurwa spłonie, chłopaki z Żyrardowa tam byli na pawilonie, koniec.
A tam śrubeczkę masz, nie?
Ujebałem
Za kurewskie zachowanie.
No, teraz się muszę kręcić później, bo zobaczymy, jak teraz będę chciał gdzieś jechać już, nie? W stronę.